Siemano, z tej strony Dis. Całkiem niedawno się przeprowadziłem i stworzyłem swój gaming room marzeń, a oto i on! A pomógł mi w tym pan Predator i komuś z was też może pomóc. Więc szczerze polecam, żebyście obejrzeli i wysłuchali tego, co wam powiem, bardzo uważnie, bo komuś z was z pewnością się to opłaci. Zacznę od tego, jak Predator pomógł mi nie tylko teraz, ale i na przestrzeni naszej wspólnej historii. Po pierwsze, razem zrobiliśmy niezliczoną ilość akcji i wsparli mnie niezliczoną ilością wspaniałego sprzętu. Po drugie, wysłali mnie na wycieczkę do Nowego Jorku na konferencję Next at Acer i było naprawdę kapitalnie. Po trzecie, w lutym tego roku wyszedł razem ze mną do oktagonu i to dosłownie. A na moją parapetówę na nowe mieszkanie sprezentowali mi trzy wspaniałe monitory, które jak widzicie już wiszą na mojej ścianie. Są ustawione w równym rzędzie i prezentują się naprawdę świetnie. Jednak poza samą estetyką mają coś jeszcze. Każdy z nich ma 27 cali,
Naprawdę smukłe ramki,
wysoką rozdzielczość 2K, wyższą od standardowej w monitorach i potężne odświeżanie w wysokości 300 Hz. A jeżeli jesteście ciekawi, jaki to model, to Predator XB3. Z moich kilkudniowych obserwacji piękne kolory dzięki matrycy IPS, obraz ostry jak żyleta i mega płynny, jakbyście sunęli po lodzie. I uwaga, teraz dobra wiadomość dla kogoś z Was, mianowicie wraz z Predatorem organizujemy dla Was konkurs, w którym ktoś z Was ma do zgarnięcia monitor Predator XB273GX. Co trzeba zrobić, by mieć szansę na wygraną? Trzeba się postarać, ale nie jakoś bardzo, tylko odrobinkę. Tak wiecie, by wyeliminować spamerów. My gracze nie lubimy spamerów, a jak powszechnie wiadomo, oni są słabi i zawsze odpadają na starcie. Więc uwaga, trzy szybkie pytania konkursowe. Pierwsze pytanie, ile maksymalnie herców mają monitory od Predatora, które ja właśnie dostałem? Drugie pytanie, w którym roku Predator wysłał mnie na konferencję Next Acer do Nowego Jorku? Trzecie pytanie, prościak na koniec. Jakie trzy produkty dla graczy, oprócz wspaniałych monitorów oczywiście, robi Predator? Odpowiedzi na pytania udzielajcie w komentarzach i zostawcie też koniecznie swojego maila, żebyśmy się mogli z wami skontaktować. Jeżeli chodzi o szczegóły i regulamin, to link do niego macie w opisie. Życzę wam wszystkim dobrej zabawy, powodzenia, a ja teraz idę sobie pograć. A, i jeszcze jedno, jeżeli ktoś z was chciałby sobie kupić monitor, to zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do linku w opisie. Masę monitorów znajdziecie na Acer Store. W opisie również zostawiam wam link do sklepu x-kom, w którym znajdziecie ofertę na monitory z serii Predator XB3.